Witam, dzień dobry moi drodzy. Byk, Panna, Koziorożec, kolejny tydzień. Zobaczymy, co tu dla byka na kolejny tydzień. Byk, Panna i Koziorożec. Co tu dla naszego byka? Jak ten tydzień się potoczy? Uuu, byk w takiej dobrej kondycji mi się tutaj pokazuje. Co tu jeszcze? Jakieś sprawy będziecie mieli do przemyślenia na początku tygodnia. Hmm. I tu karty pokazują firmy, instytucje, jakieś takie sytuacje. Hmm. Coś będziecie mieli do przemyślenia, coś może pójść nie do końca na początku tygodnia tak, jakbyście chcieli. I taki generalnie te karty pokazują, no tu jest już dobrze. Parę dni pierwszych macie takich, że coś pójdzie nie do końca tak jak trzeba, będziecie musieli przemyśleć jakąś sprawę. Natomiast tu chodzi o, moim zdaniem, mm, byk nie jest w dramacie, słuchajcie. Byk jest raczej w bardzo dobrej energii. Może chodzić o jakąś współpracę, może chodzić, słuchajcie, o jakąś relację, może chodzić o to, że ktoś się obraził na was i nie ma zamiaru z wami rozmawiać na przykład w tym tygodniu. No to może powodować jak, jakąś taką sytuację, nie wiecie co będzie, nie wiecie jak będzie, tutaj kurczę, zastanawiacie się, a może ja przyłożyłem się do tego, czy przyłożyłam, a może zrobiłam coś nie tak. Dużo takiego zastanawiania się, a może dokładnie wiecie, wiecie co zrobiliście. Natomiast te karty mi pokazują, może być taka tęsknota przy was mm, w przyszły weekend, tak? Bo cały tydzień jest taki zastanawianie się. Może to być przy pracy, przy jakichś instytucjach, że nie do końca poszło coś tak jak trzeba i tu by się trzeba zastanowić nad nowym planem. Ale byk, te karty pokazują, wie, że ma inne wyjścia z sytuacji i zamierza z tego skorzystać. Natomiast tutaj w grę wchodzą jakieś marzenie, marzenia, słuchajcie. Hmm. Byk dobrze i to, to jest na takiej zasadzie. Ja dobrze wiem, co mam zrobić, ja się tutaj zastanowiłem, zastanowiłam, ja idę cały czas do przodu, nie będę się zatrzymywać z powodu tej sytuacji, ale w grę wchodzą też jakieś marzenia i tutaj byk nie wie, czy kurczę, myśleć o tych marzeniach nadal, czy to odpuścić i pójść do przodu. No zobaczymy, dlaczego tu są takie sytuacje. Mogą być jakieś decyzje. Ha. Jeżeli macie jakieś, słuchajcie, sprawy w sądach <coughs> albo jakieś takie No nie wiem, sytuację, że próbowaliście zadziałać w jakiejś kwestii, ale coś poszło nie do końca tak, jakbyście chcieli. Hmm. Tutaj karty pokazują zastanawianie się. No bo miało być spełnienie, myślenie, zastanawianie się nad tą sytuacją, jak wybrnąć. Przyszły tydzień mm, nie będzie jakiś taki szałowy, raczej przed bykiem postawi jakieś wyzwania. Hmm. Te karty pokazują też takie sytuacje typu, że chcieliście coś zadziałać, chcieliście coś zrealizować, ale mogło coś Wam w przyszłym tygodniu stanąć na drodze, czyli możecie dostać jakąś decyzję, na przykład odmowną, albo coś może pójść nie tak jak trzeba. No, powiem Wam szczerze, hmm, może chcieliście robić coś nowego, a tutaj jakaś osoba miała Wam pomóc może, uczestniczyć w tym. Okazuje się, że ona nie chce pomóc, uczestniczyć, albo się na Was obraziła. Oj, tu takie sytuacje. Hmm. Mimo wszystko te karty pokazują, że e, wszechświat, słuchajcie, czuwa nad Wami. Może to być jakaś taka znacząca sytuacja w tym tygodniu, wiecie? Hmm. Natomiast nie traćcie tej swojej energii. Jeżeli będziecie mieli taką sytuację w przyszłym tygodniu, że zaraz na początku pójdzie coś nie tak, albo się ktoś obrazi, albo ktoś nie będzie reagować na to, co wy do tej osoby mówicie, bo ona zmieniła zdanie, albo przyjdą jakieś decyzje odmowne może. No moi drodzy, nie traćcie tutaj wiary. Jeżeli chodziłoby o jakąś współpracę, jakichś klientów, o jakiś taki rozwój, nie traćcie, moi drodzy, nadziei, dlatego że jak wy jesteście w bardzo dobrej energii, będziecie mieć przed przyszłym weekendem taki lekki moment zwątpienia, ale te karty pokazują, że w tym momencie, kiedy macie to zwątpienie, ja bym powiedziała, że ten wszechświat naprawdę czuwa nad wami. I macie tutaj tak, albo pójść w nowe początki i zacząć coś od nowa, tak? Bo coś na początku tygodnia poszło nie tak, może się ktoś obraził, nie odzywa i tak dalej, albo pójść w nowe początki i zaplanować sobie coś fajnego, bo przy byku jest dużo wyjść z sytuacji, albo myśleć o tych marzeniach. I to jest trochę takiej, że będą Was te marzenia kusić, albo miałem zrobić to, bo miałam zrobić tamto w związku z tą sytuacją, a teraz co mam odpuścić? Najwyraźniej tak. Hmm. Może to chodzić o jakąś osobę, z którą się chcieliście też spotkać. No właśnie. Hmm. A ta osoba się do Was na przykład nie odzywa w przyszłym tygodniu. Uważam, że tutaj w tej sytuacji i tak będzie dobrze, bo te karty nie mówią o tym, że tu są pozamykane jakieś furtki. Nie. Mm. Bardziej te karty pokazują, że ta sytuacja, która przychodzi do byka na początku tygodnia, że coś, ktoś się obraża albo coś idzie nie tak. Hmm. Raczej ta sytuacja ma, macie z tego wyciągnąć jakiś wniosek moim zdaniem. Pamiętajcie, Aczkolwiek może to głupio zabrzmieć dla wielu. Te karty pokazują, że nie wiem, wszechświat nad wami czuwa moim zdaniem. Może być tak, że pokieruje was właściwą drogą. Jaka rada dla byka na kolejny tydzień? Spokój musi być przy domu, słuchajcie. Spokój i spowolnienie. Czyli jakby te karty pokazują, wy się tu będziecie w środku tygodnia zastanawiać nad tą sytuacją, co zrobić, bo trzeba by było odpuścić jakieś marzenie, jakiś plan, który mieliście wcześniej i być może w tej sytuacji pójść nową drogą, ale karty radzą wam, że wyjdzie dla was to słońce wtedy, kiedy zrobi się spokój przy domu, spokój w waszej sytuacji. To tak jakbyście na przykład byli rozczarowani, że tu poszło coś nie tak, ale te karty radzą, uspokój się, odpuść jakby, podejdź ze spokojem właśnie dużym, wtedy wyjdzie słońce, ale ten spokój ma być z jakichś powodów przy domu, przy rodzinie, przy waszej stabilizacji. Tyle dla byka. A co tu dla panienki? A co tu dla panienki? Panienko nasza, co tu dla naszej panienki? W jakiej energii ta nasza pannica? A zobaczymy. Hmm. Ajajaj. W jakiej energii? Po pierwsze, no, panna jest w energii albo dobrej współpracy. Jeżeli jesteście mężczyzną, te karty pokazują, jesteście w energii dążenia do zerwania kontaktu z kimś. Jeżeli jesteście kobietą, możecie myśleć o tym, czy ten mężczyzna nie chce zerwać jakby kontaktu. Mm. Ale tak generalnie, gdyby to nie chodziło o uczucia, to panna jest w energii dostrajania się, żeby mieć lepsze efekty przy pracy, tak bym powiedziała, przy współpracy, coś takiego. Macie tu jakąś nową osobę.
Uuu. Pieniądze. W środku tygodnia będzie panna próbowała, nie wiem, zatrzymać jakieś pieniądze. Tu jest zawalczenie o jakąś kwotę, jakieś pieniądze, coś takiego i panna będzie walczyć o to. Macie tutaj jakąś kurdę. No, ktoś na was spogląda tutaj. Wy chyba na tą osobę też, ale wy myślicie sobie, nie, to chyba się nie uda. E, tak się pokazuje przy pannie. Będziecie chcieli zatrzymać jakieś pieniądze, bo tutaj chodzi o jakieś moim zdaniem większe kwoty, słuchajcie. E, chyba że ta nowa osoba, która się tutaj pojawia. Hmm. Będziecie próbowali zbliżyć się do tej osoby, ale nie bardzo mi się to wydaje, dlatego te karty pokazują, że no, nie wiem, tak jakbyście uważali, że to nie gra nie warta świeczki. <clears throat> Jest u Was równowaga, jest u Was propozycja. <clears throat> I teraz tak, jeżeli tutaj chodzi o jakieś pieniądze w środku tygodnia, że panna będzie próbowała zawalczyć, to panna osiągnie swoje. Jeżeli będziecie mieli jakąś sytuację przy pracy, w życiu w ogóle, że ktoś Was będzie chciał wysiudać z jakichś pieniędzy i Wy tutaj tupniecie nogą, to bardzo dobrze zrobicie, bo zaraz po tym karty pokazują, już jest wszystko dobrze. Czyli tak jakbyście mieli zaznaczać swoją pozycję, swoją sytuację, mówić głośno, tak, co Wy tutaj chcecie i tak dalej. Będzie chodziło o pieniądze, moi drodzy, mogą być jakieś większe kwoty. Powraca do Was tutaj przy weekendzie, już jest dobrze, już jest równowaga i tak dalej. Hmm. Będziecie wychodzić z jakąś propozycją do kogoś z powodu też tej równowagi. I teraz zobaczymy tak, dlaczego Wam tutaj nie leży ta osoba, która Wam się może podobać i z wzajemnością i tak dalej. Hmm, dlaczego? Może dlatego, że ta osoba chce uciec z jakiejś relacji swojej. Albo musiałaby uciec ze swojej relacji. Dlatego Wy na to patrzycie i myślicie sobie, no fajna kobieta, fajny mężczyzna, ale nie rokuje. Dlaczego? Bo te karty pokazują dom, a Wy już nie chcecie jakiejś sytuacji tutaj. Hmm, nie wiem. Może Wy będziecie... E, może Wy będziecie, jeżeli jesteście kobietą, może Wy będziecie tutaj, bo w energii jesteście tak jakby zrywania kontaktu, albo jeżeli jesteście kobietą, to myślicie o tym, że nie wiem, ten mężczyzna chce zerwać kontakt, a jeżeli jesteście mężczyzną, to Wy będziecie się zastanawiać nad tym, czy zerwać ten kontakt, czy nie, bo coś nie rokuje. Hmm. Raczej karty pokazują pannie, to jest, przepraszam, potrzebny spokój w życiu. I teraz co? Chcecie tu zatrzymać jakieś pieniądze. E, trochę to tak wygląda w tej chwili, jakby na przykład jakbyście dochodzili jakichś zwrotów z kredytu, <clears throat> jakbyście Poprzez pisma na przykład chcieli otrzymać jakieś odszkodowanie, jakieś zwroty, ale to mi się bardzo pokazują kredyty, jakieś takie różne rzeczy, odszkodowania, coś takiego. No będziecie musieli tutaj zadziałać, moi mili, ale tutaj karty pokazują, że to jest bardzo dobra droga. To, że tupniecie nogą, to be-, że będziecie chcieli coś, kochani, zatrzymać, to te karty pokazują, że to jest rewelka. Słońce wyjdzie dla Was, odejdziecie od jakiejś sytuacji, powiecie dosyć, nie. Nie ma takiej opcji. Ja tu muszę zadziałać, to są moje pieniądze, czy chcę odzyskać te pieniądze. Bardzo dobrze tutaj panna postąpi i jak postąpicie w ten sposób, tupniecie nogą, te karty pokazują, że zaraz przychodzi do Waszego życia równowaga. A jak przychodzi równowaga, to tu są i prezenty. W ogóle te karty pokazują na weekend dla panny, że możecie się szykować do kupowania prezentu lub jechać z prezentem do kogoś. Bo pokazują się przy domu jakieś sytuacje, jest równowaga. W ogóle bardzo się pokazuje bardzo fajny przyszły weekend dla panny. Tu jest równowaga, tu jest dom, tu są szanse. I wy wychodzicie z jakąś propozycją do kogoś. Nie wiem, kursy, szkolenia. Może chcecie dać komuś pieniądze na jakieś prawo jazdy albo na coś. Tu mogą być jakieś sytuacje z dziećmi związane. Albo chcecie dać komuś jakąś szansę na coś, propozycja, może mm, coś robi, macie jakiś biznes, więc wychodzicie z propozycją, żeby ktoś Wam pomógł tutaj, czy przeprowadził u Was kursy, szkolenia, różne rzeczy tutaj są pokazane. Jaka rada dla naszej panienki? Ups. Jaka rada? Hmm. Jeżeli jesteś mężczyzną, karty pokazują, masz jakieś myślenie o finansach, może to się gryzie z uczuciami na przykład. Ha. Wychodź z pro-, jeżeli jesteś mężczyzną, to te karty pokazują tak, wychodź z propozycją, ale tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jesteś pewny jakichś finansów, mm, jakiejś swojej pozycji finansowej. Nie wiem, czemu tu się pokazują propozycje, które są w zgodzie z Wami i żeby wychodzić, y, wtedy, kiedy uważacie, że to jest słuszne, ale też pod jakimś względem finansowym. Jeżeli jesteście kobietą, pozwól sobie pomóc, bo mamy tutaj do czynienia z jakimś mężczyzną, który chce ofiarować swoją pomoc. Natomiast Wy możecie podejrzewać, że ten mężczyzna na przykład, nie wiem, coś więcej będzie od Was chciał. Ale te karty mówią, patrz tylko i wyłącznie na to, co jest w stanie Ci zaoferować, tak? Bo to, czy, to, czy przyjmiesz tą pomoc, czy nie, to zależy od Ciebie. Tyle dla panienki. Koziorożec. Co tu za energia dla naszego koziorożca?
Hmm. Koziorożec będzie podejrzewać jakieś tajemnice i przez to tak naprawdę e, nie będzie podejmować działań, bo boi się, że straci. Ale koziorożec ma tutaj do czynienia z jakimiś tajemnicami. On coś czuje pod skórą, ten nasz koziorożec, że o coś chodzi w jakiejś sytuacji. I te karty pokazują, że koziorożec nie podejmuje działań, bo obawia się tego, że straci. Tak? Raczej koziorożec mi tu na początku tygodnia w ogóle się pokazuje, że jesteście w roli obserwuje, obserwatora. Hmm. Nigdy nie wiem, co te karty tutaj znaczą, wiecie? Latami próbuję to zdiagnozować i to jest trudne. Akurat mam tutaj takie dwie karty. Hmm. Kurczę. Jeżeli chodziłoby o sytuację pracy, to ktoś Wam nie da się przedrzeć z Waszymi pomysłami. Natomiast mi te karty pokazują sytuację, że koziorożec i tak jest wygrany. Wy macie jakieś dobre myślenie, bo Wy podejrzewacie jakieś tajemnice i mogą być to na płaszczyźnie tajemnice pracy, że coś się dzieje w tle, słuchajcie. Nie do końca jesteście w stanie to zdiagnozować, więc myślicie sobie, nic nie robię, obserwuję tylko i wyłącznie, tak? Ktoś tutaj, nie wiem, odwraca się od Was mm, w jakiejś sytuacji życiowej i jest to osoba równa Wam, a Wy się pokazujecie tak jakby osoba konkretna, która dokładnie wie, jak ma postępować w życiu, ale Wy boicie się, że stracicie, więc obserwujecie. No i teraz ta osoba tak jakby moim zdaniem uważa, że odwracając się od Was, nakłoni Was do jakichś działań. I tak, Wy pozostajecie w roli obserwatora, jakaś osoba uważa, że odwracając uwagę, wzrok od Was, udając może nawet obrażoną, czy nie wiem, niezainteresowaną, nakłoni Was do jakiegoś działania. I nakłoni Was na, do jakiegoś działania, ale jeżeli Wy się dacie nakłonić, bo to pokazuje się tak, że ta osoba jest obojętna, udaje obojętność, tak? Że Ty masz swoje zdanie na ten temat, ja też mam. I tą swoją obojętnością to jest jakaś gra tu pokazana. Tak jakby to może być przy pracy, przy rodzinie, słuchajcie, ale to jest osoba równa Wam, tak? I teraz te karty pokazują, że myśli sobie, że nakłoni Was do działania i Wy zadziałacie w jakiś sposób, a ona powie, okej, fajnie, ale po mojemu. No i moi drodzy, te karty pokazują, że Wy tutaj nie stracicie nic w przyszłym tygodniu. Ja uważam, że Wy zyskacie, bo Wy jesteście cwana bestia, koziorożec to jest ziemia, słuchajcie. Hmm. On jest tutaj bardzo konkretny, zresztą my się z bykiem Trzymamy razem z koziorożcem, <laughs> że tak powiem. Swój ciągnie do swego. Dobra, zobaczymy. Może chodzić o zatrzymanie czegoś, kogoś. Mogą być kłótnie nawet między ludźmi, tak? Między wami a waszą partnerką czy partnerem o dzieci, o jakieś takie sytuacje, o to, że coś było fajnie, o to, że na przykład przy pracy tutaj ktoś celowo, wy się przyglądacie jakiejś sytuacji, nie wychodzicie przez szereg, a ta osoba mówi, no moją obojętnością może nakłonię cię do tego, że ruszy z działaniem przy tej pracy, ale wy dobrze wiecie, że tutaj, nie wiem, to mogą być jakieś obiecanki, cacanki. E, teraz tak, może chodzić o relacje jakieś uczuciowe, nie powiem, że nie. Hmm. Może chodzić tutaj o zaangażowanie się, że wy odwracacie się, udajecie, że nie będziecie się angażować, a ta osoba próbuje na was to wymusić. Dlaczego? Bo ona ma ciężki orzech do zgryzienia. I teraz jeżeli będziecie mieli jakąś sytuację przy pracy, przy relacji, w życiu, że ktoś się od was odwraca i, i sobie myśli, dobra, to moja obojętność, mam nadzieję, że cię nakłoni do tego, żeby zadziałać, to ta osoba jest bardziej w czarnej dupie niż wy, moi drodzy. Tak bym powiedziała. No, bo te karty pokazują, że ona żongluje pieniędzmi, że jest jej trudno, jest jej ciężko. Trochę tu jest takie postawą wymuszanie na was działania. I ona tak chciałaby być może wymusić jakieś działania na was, ucieszyć się z tego. I teraz to się w ogóle pokazuje coś takiego. Ona liczy na to, że wy przejmiecie inicjatywę, zadziałacie, coś zrobicie, nawet przy pracy jak najbardziej. Ale te karty pokazują, że niby wszyscy mają być wtedy zadowoleni, ale ona wam zaraz postawi granicę i powie nie, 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 ale to będzie po mojemu. Nie, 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 nie rozwijaj skrzydeł, bo ja jednak chcę w tym wszystkim, żeby to było tak, siak czy owak. No. Gdyby to miało być przy pracy, no to ktoś potrzebuje tutaj, żebyście się zaangażowali, ale zaraz wyznaczy wam jakieś granice, hmm, żebyście może nie okazali się lepsi. Jeżeli chodziłoby tutaj o relacje, no to te karty pokazują, że wy rozkwiniecie skrzydła, mm, zadziałacie, a ta osoba powie, okej, dobra, fajnie, super, cieszę się, w ogóle jestem szczęśliwy, jestem szczęśliwa, ale słuchaj, nie róbmy nic więcej, albo niech to zostanie na razie w ten sposób, coś takiego. W ogóle mi się koziorożec mi się pokazuje, słuchajcie, przy pieniądzach. Możecie dostać jakąś w ogóle też y, propozycję finansową w przyszłym tygodniu. Warto by było z niej skorzystać, powiem Wam szczerze. O, tutaj jest pokazana jakaś propozycja finansowa. Coś nowego, coś młodziutkiego miałoby do Was przyjść. Te karty pokazują, może to być bardziej z grona jakichś znajomych osób, wiecie? Że na przykład ktoś Wam coś zaproponuje, nie wiem, przyłącz się do mnie, pomóż mi w tym czy w tamtym, zarobisz przy okazji jakiś grosik. I te karty pokazują, że koziorożec jest bardzo zadowolony z tej sytuacji, ale tu nie mam decyzji pokazanej. Jaka rada dla koziorożca?
Gdyby to miała być sytuacja relacyjna, to może być nawet taka sytuacja, że ta osoba się od Was odwraca i udaje, że jej nie zależy. Tutaj jakieś gry się pokazują tego typu. Wy jesteście odwróceni, ta osoba jest odwrócenia, ale jej, ona tak jakby bardziej chce pokazać, że jej nie zależy, żebyście Wy zadziałali. Jaka rada? Ruszenie z tą sytuacją tutaj jakby mm, może spowodować. Te karty radzą, żeby się nie skusić tutaj na wchodzenie jednak w tą y, sytuację z tą osobą. Żeby w to nie wchodzić, bo te karty pokazują, że jak ruszycie mm, zdecydowanym krokiem, to tu się pokazuje, że nic dobrego z tego może nie wyjść. Raczej karty mówią o tym, żebyście sobie odpuścili na razie wszelkiego rodzaju działania w tej kwestii tutaj, czy pracy, czy relacji, czegoś takiego. Tyle dla Koziorożca. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Do usłyszenia.